Hej, z powrotem Awo.
Widzisz, Ron? Krzywołap jest niewinny.
Kontynu- kontynuujemy serię Magiczny Poniedziałek um, i będziemy dzisiaj gonili parszywka. O, o, bijąca wierzba.
Mam cię, ty wredny szczurze!
Ron!
What? Czemu w ogóle nas ten wilk śledził to raz?
Harry, uważaj! Bijąca wierzba!
No.
Skoro pies mógł tam wejść, to my też.
Szczerze? Dwie rzeczy. Po pierwsze, mam nadzieję, że macie ciepłą herbatę, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie um, odcinkiem troszeczkę takim, może się wydawać w takich strasznych klimatach.
Ciekawe, gdzie kończy się ten tunel.
Więc sugeruję wam e, zrobienie sobie czegoś do jedzenia i herbatki.
Nie wiem, ale musimy pomóc Ronowi.
Ja tak mam i polecam. Oczywiście jeść nie będę podczas odcinka,
Słyszysz coś? Depulso!
ponieważ już kończę cheeseburgera. Domowej roboty, polecam.
O nie! Zaczarowany szkielet!
Och nie, szkielet!
Lepiej rzućmy w niego zaklęcie. Rictusempra.
Haha.
Depulso!
Jaka ta Hermiona jest wolno myśląca.
Depulso!
Jak chcę rzucić czara, to się dopiero skapnie po paru sekundach. Dobra.
Depulso!
Dobra, nie będę jej miał tego za złe, bo jeszcze się obrazi.
Rictusempra.
Ciekawostka, że jeżeli walniemy te szkielety dwa razy, to one się też psują. Więc nie musimy tak naprawdę czekać na Hermionę. A albo i nie. Dobra, nie było tematu, Awo próbował udawać mądrego.
Depulso! Depulso!
Dobra. O! Ukryte przejście.
Eee!
Nie sądzę, żeby tu były karty, ponieważ to jest jedno z miejsc, do którego wrócić się już nie da.
Alohomor! Alohomor!
Tak jak mówiłem.
Eee!
Parę syfów, ale nic e, godnego mojej zacnej uwagi.
Alohomor!
Dobra. Wchodzimy do tego mrocznego klimatu.
Całe szczęście! Czekoladowe żaby!
No, Hermiona już ściągnęła żaby wszystkie.
Alohomor!
Podejrzewam, że ten szkielet zaraz wstanie. Dlatego trzymam już na nim fokus. No wstawaj.
Depulso!
Dobra, wstawaj. A zresztą, co się będę przejmować. Hermiona se walcz.
Rictusempra! Rictusempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Dobra. Dwa razy Rictus Sempra rzucone.
Eee. Alohomor!
Jest skrzynka. Mam nadzieję, że nie znajdziemy w tej lokacji żadnych kart, bo jeżeli tak, może się okazać, że którąś przegapiłem.
Alohomor!
Wtedy byłoby już dość nieprzyjemnie. Salamandra.
O nie! Salamandry?
Szczerze?
Glacius!
Zastanawiam się tylko jedno. Kto wpuścił salamandry do... Ee, do pod drzewo?
Rictus Sempra! Glacius!
Przecież jakby te salamandry tu wchodziły, to by one podjarały to drzewo, nie?
Rictus Sempra!
Jeju, nieźle sobie radzisz z używaniem Glaciusa, Harry.
O, ciemno.
Eee, dzięki, ale to jeszcze nie koniec. Rictus Sempra!
No.
Rictus Sempra!
Szkielety łupiemy. Dobra. Szkielety załupane. Martwi mnie ta ściana. Czuję, że ona się poruszy, ta po lewej. Teraz po lewej.
Myślę, że to już wszystkie.
A.
Znajdźmy Rona i wynośmy się stąd.
Alohomor! Alohomor!
Nie martwi mnie aż tak bardzo, jakbym chciał. Ale to jest sekret, wow. Odkryłem sekret przez to, że przeszedłem krok dalej niż powinienem. Dobra. Ciekawe, widzicie tą podłogę? Opa. Hm.
Harry, nic ci nie jest?
Uff, tak, świetnie, ale nie wiem, jak stąd wyjść.
Coś wymyślisz!
Dobra.
Zobaczę, czy uda mi się tam zejść.
W sumie mogę go przyciągnąć, wiesz, wiecie, carpe retractum i tyle, nie?
No dobra, i jak ja mam przez to przejść?
Jak to jak? Smokiem. Um, po pierwsze, tu brama się otworzy. Po drugie, tutaj. Tu, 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 tu. Albo nie. Jak widzicie, tam jest jeszcze trzeci smok. I po co on jest? Pewnie się zastanawiacie, może macie jakieś wątpliwości. Eee... Widzicie, otworzyły się nam taka, takie wejście. Co tu jest? Secret złożony z fasolek. Ja tak naprawdę tylko po to tu przyszedłem, ponieważ fasolek mam w bród pod dostatkiem. Ej, wylądowałem na pochodni. Dobra.
No. Jest świetnie.
Znakomicie! Dobry smoczek!
<laughs> Smoczek. Taki dziecięcy smoczek. Dobra. Przebiegamy.
A!
I hopa. U, dwie kłódki.
O nie! Zablokowane!
Przecież możesz, Hermiona, w jedną kłódkę rzucić, zdjąć ją, w drugą kłódkę i zdjąć ją.
Harry!
Yy, no i jesteś definitywnie w dupie. Pozwólcie, że sobie zagryzę hamburgerem.
Wspaniale. Mam nadzieję, że Ron jest cały.
Jesus. Nie hamburgerem, tylko cheeseburgerem.
Glacius!
Co ja gadam? Dobra.
Alohomora!
Czeka nas kolejna porcja Glaciusa. Eee, a powiem wam, że to nie jest takie złe surfowanie. Wiem, że się mówi surfowanie, ale przyzwyczaiłem się, gdy w dzieciństwie grałem w Counter-Strike'a i e, jest taki mod jak surf. To spędzałem tam długie, długie, długie godziny um, właśnie surfując. Wiem, że powinno się mówić surf, więc na mnie nie krzyczcie.
Spongifus. Eee, eee.
Hopa, i na górę. Wow. Ale itemków.
Spongifus. Eee,
Góra. Um,
Depulso! Depulso!
to pamiętam. Miejsce. Czaszki nic nie wyrzucam, bo to by w sumie było nielogiczne, gdyby wyrzuciły. Ale kociołkowe pieguski się przydadzą. Mm. Możemy zrobić w ten sposób.
Spongi...
Dobra. A teraz chcę zrobić coś takiego.
Spongifus.
I teraz patrzcie. Hop. Hop.
Spongifus.
I hop. Kurde, nie wyszło tak jak chciałem. Dobra, odpuszczę sobie już tamto.
Alohomora.
Eee, fajnie było, jakby jakaś czaszka była, bo czaszki dużo dają. No, cześć Hermiona.
To było zabawne.
Lepiej chodź! Musimy znaleźć Rona.
O kurde, no Ron się drze, ale oni tylko wiecie. Musimy znaleźć Rona. Ale nic to. Szkielet, ten dostanie pierwszy po dupie. Raz. O ty, dziadu, jeden, ty. Dobra, i drugi dostanie też. Nagroda.
Rictusempra.
Mówi się Rictusempra.
Rictusempra.
Double. Czaszka. Chciałem czaszkę, mam czaszkę.
Dobra. Hopsa. I
Alohomor! Alohomor!
skrzynka na dwie osoby. Bądź na dwie niegrzeczne dzieci. Na dwoje niegrzecznych dzieci. No już, powiem wam szczerze, że... A, że... Że ładnie tu.
Jak myślisz, co to jest?
Jakaś stara kolumna. A raczej schody.
Hmm. Niech pomyślę.
Depulso! Depulso! Depulso!
Śmiem zauważyć, że jej słowo niech pomyślę odnosi się do mojego... Lol, ale taksówka zajebista. O, kiepsko. Drugi. Skrzynki sobie odpuszczę, skrzynki spawnują szkielety.
Rictusempra!
Jeszcze jeden.
Eee.
A tu.
Rictusempra!
A, to nie skrzynki, czyli jednak skrzynkę będę mógł otworzyć.
Rictusempra! Alohomor!
Aha. No, skrzynka. U. Ale wyrzuciła. O, jest karta czarodziejów.
Alohomor!
Oni wstaną. Aj, awo głupku, nie zobaczyłeś. Ale okej, opłacało się. Trochę dyniowych pasztecików zawsze się przyda. A możemy za to przecież kupować karty, tak? A karty to obecnie dla nas najbardziej potrzebna rzecz.
Eee.
Jest czterdziesta piąta karta czarodziejów, jeszcze tylko trzydzieści pięć. Wrzeszcząca chata.
Gdzie jest ten pies?
To nie jest pies.
To Syriusz Black.
Nie ma się czego obawiać. Syriusz Black nie jest tym, kim myślicie, że jest. A Parszywek nie jest szczurem, tylko czarodziejem Peterem Pettigrew.
No ten, te
Co?
Patrzcie!
Pettigrew kojarzy mi się bardziej z Pedigree, te karmą taką. Lol.
Wszystko wyjaśnię! Pettigrew jest animagiem. To nie Syriusz Black zdradził twoich rodziców. To Pettigrew.
No.
Peter Pettigrew nie tylko wydał Jamesa i Lily Voldemortowi, ale sprawił też, że wszyscy uznali Syriusza Blacka za szpiega Voldemorta. Uzgodniono, że Pettigrew zostanie zaprowadzony do Hogwartu i osądzony przez Dumbledora.
U, pełnia.
Tej nocy wyjaśnić się miała jeszcze jedna zagadka.
Ślicznie. Jaka? To się nazywa, jak wpierdzielacie śliwki ze śmietaną.
Profesorze Lupin, co się dzieje?
Sraczki dostał. A nie. Sorry, zmienia się.
Zostaw to mnie! Biegnij!
No.
A!
Ej, różdżkę gwiznął, ale złodziej.
Syriuszu, Pettigrew nawiał. Zamienił się w szczura. Nic mu nie jest?
Czekajcie, wilkołaki.
Przynajmniej oddycha.
Okej, idziemy ratować Syriusza.
Profesor Lupin jest wilkołakiem? To brzmiało jak wycie psa. To musiał być on.
Biegnij pomóc Syriuszowi, ja zajmę się Ronem.
E, Harry, wiesz, że ten pies szczekał, a nie wył? Taka ciekawostka. E, powiem wam szczerze...
Zostawcie go! On jest niewinny!
Ja, uważaj, bo ci w to uwierzą. Też tak mówiłem w szkole. Jakoś dostałem uwagę. Hmm.
Expecto
Nie, siedzę od miesiąca w domu, nadal mam ferie. A siedzę od miesiąca, ponieważ byłem chory. Jakby ktoś pytał. I tyle. Z takich ciekawostek o mnie. Wow, ale ich jest, ale ich jest, ale ich jest. What the fuck? Dobra, trochę ich jest. E, kontroluję sytuację. Ej, nie! By... Rozglądałem się przed chwilą. Nie! Pocałuj się w nos, gościu. Nie, definitywnie nie. Ja patrzyłem, kontrolowałem sytuację.
Przez chwilę Harry'emu wydawało się, że widzi kogoś, kto chce mu pomóc.
Ron? Chyba tak, bo rudy był.
Czy to był jego ojciec? Ale nie, to nie mógł być on.
Harry, nic ci nie jest?
Co się stało? Czy Syriusz jest cały? Gdzie jest Ron?
Pani Pomfrey mówi, że Ronowi nic nie będzie, potrzebuje tylko trochę odpoczynku.
Niestety los Syriusza Blacka nie jest wesoły. Zamknięto go wysoko w wieży.
Smutno.
Niedługo zostanie przekazany dementorom. Nic nie mogę zrobić.
Jak nie możesz? Możesz wszystko.
Ale on jest niewinny!
Ja też w to wierzę. Wszystko, czego nam trzeba, to trochę więcej czasu.
Ale... A! Zmieniacz czasu!
Zmieniacz czasu?
Możecie uratować dziś więcej niż jedno niewinne życie.
Hihi.
Chciałam wam o tym powiedzieć. Potem.
Potem.
Profesor McGonagall pożyczyła mi zmieniacz czasu. Używałam go cały rok, żeby cofać się w czasie i móc zdążać na wszystkie zajęcia.
To wiele wyjaśnia.
Moglibyśmy tego użyć, żeby uratować Hardodzioba.
A potem polecieć na nim do wieży i uwolnić Syriusza. Musimy jednak uważać, by nasze wcześniejsze postacie nas nie zobaczyły.
Brawo, Harry. Ale zanim to zrobimy, pożegnam się z wami. Więc spotkamy się w kolejnym odcinku. Jeżeli się wam podobało, pamiętajcie, żeby skomentować ten odcinek, wtedy dołączycie do elitarnej Ligi Asasynów. Jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. A jeżeli a, chcecie, żeby ten film był więcej razy wyświetlany, więcej razy komentowany i tak dalej, i żeby bractwo się poszerzało, to pamiętajcie, dajcie łapkę w górę. Dobra, to było na tyle i pa pa, pa pa.